Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien. Jesteśmy dzisiaj w Alicji Online, gdzie mieliśmy wczoraj aktualizację, na której niestety nie miałam czasu, ale sobie odkryłam nawet, powiem szczerze, po części właśnie gdzieś tam grając w nocy w Alicję. Mili Państwo, jak widzicie, siedzę sobie na nowym koniku Pinto, który gdzieś tam się mi urodził. Mam dużo mniej kasy, miałam prawie 200 tysięcy, straciłam 100, miałam 180, a straciłam 150, właściwie to trochę więcej, 160. <laughs> Na to, żeby konia rozmnożyć i żeby wyszedł jakiś taki w miarę fajny. Ten koń ma na imię Milka i trzymam go z dwóch względów. Po pierwsze herb, który oczywiście się jakoś tam może przydać. Może jakoś nie jest to super ważna sprawa, ale te herby są całkiem fajne jako kolekcja. A po drugie, no to statystyki, które może nie są zbyt super, ale mi się w miarę podobają i chcę go wytestować. No i teraz tak, aha, tutaj mamy, aha, tak, tutaj mamy herb, który zabrałam sobie z poprzedniego konika i którego wypuściłam, a tu mamy Milkę. Reszta koni pozostaje jak była, więc nic się nie zmieniło. Tu jest Milka. Milka nie ma zbyt super statystyk, ale ma szybkości, miała 51. Miała 170 chyba tam 3 punkty, czy tam 2, 1 punktów, jak się urodziła. Więc chyba tak całkiem, całkiem nie jestem pewna. Zobaczymy, jak będzie dalej. Cóż, nie chciałam konia na kontrolę. Nie tak bardzo chciałam konia na kontrolę, jak chciałam właśnie na szybkość i na siłę lub na siłę walki. Wiecie co, bardzo mi się właśnie podobają tutaj te konie, które są albo szybkość, zwinność, albo po prostu szybkość i gdzieś ta siła walki. Co mi się podobało na sile walki, to to, że po prostu maksymalną prędkość pościgu zwiększa i te przyspieszenie po złapaniu pióra trwa dłużej i też zwiększa ten jakby czas, kiedy są pióra w powietrzu, tak? Zasięg piór, o właśnie. I to mi się bardzo podobało i to mi się bardzo przydaje, bo nie ukrywam, że ja po prostu jak jadę na speedzie, to się do kogoś najlepiej przyklejam i potem po prostu go, że tak powiem, biorę pod sam koniec. No tutaj nic ciekawego tak naprawdę, poza maścią, która się trafiła całkiem fajna. No i herbem, który też nie jest jakiś super, bo ma tylko dwie gwiazdki. Ojej.
Ale jest. <clears throat> Ale jest. Konik jest dumny, dumny, nie jest żarłokiem. Czyli jakby no nic specjalnego, no ale dobra. I co Wam jeszcze chciałam pokazać? Aha, herby. Urodził mi się konik, który miał herb z trzecią gwiazdeczką, ale ja stwierdziłam, że był o tyle słaby, miał po 20 chyba parę punktów, nawet miał 1 18. Że stwierdziłam, że no sorry, ale chyba nie będę go po prostu trzymać, no bo to nie ma większego sensu. I po prostu wezmę sobie po prostu nowego konika, rozmnożę. No i mamy, zobaczcie, dwa herby obok siebie, wygląda to całkiem fajnie, więc chciałabym, to jest tak jak zbieranie naklejek, chciałabym te herby uzbierać. Mamy już 2, 3, 5 herbów, mogłabym mieć szósty, ale nie mam. Szósty będzie tu z tego konika. I chyba jeszcze jeden konik nie ma tutaj herbu i byłaby to właśnie jest Mirabelka. I też ten herb, czyli będzie siódmy wtedy, też ten herb sobie uzbieramy. Mirabelka też ma całkiem fajne staty, więc może je rozwinę zamiast na przykład szybkości, zwinność, albo po prostu właśnie siłę, czy cokolwiek innego, bo ma kontroli sporo, to rozwinę jej może coś, co po prostu ma najwięcej, może właśnie siłę walki. Zobaczcie, całkiem nieźle widzę, że jej staty wyglądają. Więc może nie będzie szybkości, tylko będzie kontrola i siła walki. Dobrze, tyle gadania na temat moich aktualizacji. Naprawiłam sobie rzeczy z ranczu, postawiłam jajko, też zbiedniałam pod względem po prostu tych kryształków, bo oczywiście wszystko ponaprawiałam, więc no cóż. <laughs> Więc no cóż, no dobra, teraz przechodzimy do aktualizacji. I cóż, nowe fryzury i statusy online. Drodzy gracze, dzisiaj dodaliśmy do gry dwie nowe fryzury. Pierwsza to blond fryzura z poświtem zieleni, dwoma długimi warkoczami połączonymi na końcu. Tak, dobra. O Boże, przepraszam. Ukazuje elegancki kształt okręgu, który idealnie pasuje do Twojej żeńskiej postaci. Z kolei druga fryzura jest średniej długości, to brązowa, o brązowej barwie. Dzięki tej fryzurze Twoja męska postać jest bardziej przystojna. Obie fryzury są dostępne od 15 poziomu. Również możesz zmienić swój status gry w grze z dostępnego na zaraz wracam oraz offline. Aby to zrobić, otwórz listę znajomych, kliknij w małą strzałkę obok Obok Twojej nazwy. I to jest tu, kochani, mili Państwo. I mamy, zaraz wracam offline, super. To chyba było, ale może tak nie do końca działało. Już, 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 czekajcie. Obok Twojej nazwy postaci. U góry. Zauważ, że offline status nie powoduje utracenia połączenia z grą, ale powoduje, <clears throat> że jesteś niewidoczny dla swoich przyjaciół oraz gildii. Mamy nadzieję, że podobają Wam się nowe fryzury. I tu teraz Wam pokażę zdjęcie i zaraz będę do Was wracać. No i tak, mili Państwo, wróciliśmy, zdjęcia są super, fryzurę zaraz zobaczymy sobie z tyłu. A tymczasem, cóż, jestem offline, to jest bardzo fajne, jeżeli chciałabym na przykład uciec sobie po prostu od takich osób, które są natrętne, że tak powiem. <clears throat> I właśnie, tak myślałam, jeżeli jesteśmy offline, nie możemy być na online ranchu, czyli niby nie tracimy połączenia z grą, ale nie możemy być online, tak? Na online ranchu. No cóż, to jest takie trochę wiadomo, tak? Tak samo myślę, że byłoby z wyścigami. Tak samo mi się wydawało, że od razu wyścigi będą... Siema. Że wyścigi będą, słuchajcie, też... O Boże, to nie ogarnę. Że wyścigi będą też po prostu w ten sposób. Też będą po prostu w ten sposób działały. No i cóż, Jaguar, poziom 24, nie należy, I like Naturo. No super. Dobra. Zobaczymy sobie teraz wyścigi. Czy ja mogę dołączyć do wyścigów? Może mogę, zobaczymy. 4 na 8 możemy dołączyć. Czyli dołączyć mogę. Nie mogę tylko uczestniczyć jakby w tym online ranchu. Dobrze, ale zanim wyścigi, to ja bym oczywiście chciała jednak... Tu moje koniki przybiegły, kochane. Chciałabym... Aha, i w ogóle ten Milka jest mniejsza od innych koni. Jest mniejsza od Spinnera, od Mirabelki. Przepraszam. Tylko właśnie no, mandarynka jest najmniejsza. <laughs> Mandarynka, co ty robisz? Tak, i jest trochę mniejsza chyba od właśnie, trochę mniejsza jest, sorry, tak weszłam w ten. Trochę mniejsza jest też od Milana. Dobra. Ja chciałam teraz tak, zmienię sobie status na online, bo nie jest mi to na razie potrzebne.
I pójdziemy sobie do sklepu. I słuchajcie, zobaczymy sobie fryzurkę. Fryzurka, no cóż, mi osobiście nie bardzo przypadła do gustu. O tyle, ile tu jest super, o tyle te warkocze są jakby miała mega dwa wielkie rogi. To, że jest zielone, jest super, ale te warkocze właśnie, może gdyby tak troszeczkę mniej odstawały właśnie po okręgu, no taki wianek. Gdyby były tak luźno zwieszone, tak, to byłoby może super. Z drugiej zaś strony, kurczę, w sumie to mamy tutaj dużo luźnych fryzur, więc no dlaczego nie mogę tego zrobić tak, żeby było tak w miarę blisko? No nie mogę niestety. Chciałam ten ogonek zobaczyć z bliska, no niestety nie mogę. Chociaż może bym mogła, słuchajcie, czekajcie, zobaczymy sobie to w ten sposób. O, właśnie. Ogonek super, fajne zapięcie, tylko mówię, no mi osobiście to tak wiecie, tak nie bardzo, nie? Śmieszne, śmieszne są te warkoczyki, ale mówię, ja bym wolała, gdyby jednak one były tak bardzo luźno związane i byłoby to wtedy takie naturalniejsze. No one są teraz takie pełne, że szok. <laughs> Ui. <laughs> Fajny jest ten ruch włosów, to jest w ogóle super. Dobrze, to tyle na temat warkoczyków. Cóż, <clears throat> ja aktualnie przebrałam się troszeczkę, jeżdżę w takim stroju. Bluzeczka z kapturem, do tego oczywiście ładna bluzeczka, tutaj z wzorkiem na cycach, z różowymi wstawkami, do tego różowa chusteczka na tym. Myślę, że to jest w ogóle od kompletu, nie mam pojęcia, po prostu wybierałam według wizualnych swoich upodobań. Weźmiemy sobie zbrojkę jeszcze, a propos bonusu, bo ona ma jakieś staty, więc dlaczego nie? Więc sobie ją weźmiemy. Zawsze o niej zapominam. O marchewkach nie zapominam już, ale o zbroi jak jadę na wyścig zapominam. No i dobra, no i co? Żeby nie być gołosłownym, to pojedziemy troszeczkę. Myślę, że może jeden, dwa wyścigi. Najlepiej byłoby właśnie na speedzie. O kurczę, znowu zapomniałam, nie wiem, czy mam na ten quest na karotki, czy na PD mam, no kurka. Dlaczego to jest na PD? Ja chciałam na karotki. A chociaż tak tych karotek się nie dostaje, więc nie wiem, o co chodzi. Serio, nie wiem, o co chodzi. Myślałam, że to jest jakieś podsumowanie czy coś, no niestety. Dobra, 7 na 8, może damy radę. 2 na 8, o Boże, nie, nie, nie. <laughs> To jest właśnie mój wzrok. Często, często mylę po prostu. 5 na 8 też grają, no to może 5 na 8. Dobrze. No i cóż, czekamy sobie ładnie, pięknie. Ostatnio jeździłam bez zbrojki, nawet udawało mi się wygrywać. To jest kwestia oczywiście no innych graczy, tak? Bo jak mamy kogoś, kto jest z Korei lub Rosji, kto po prostu wymiata, to nawet nie mam szans dojechać. No ale teraz pojedziemy sobie ze zbrojką. Myślę, że to trochę podbije nam umiejętności naszego konia, naszej Milki. <clears throat> Bardzo mi się podoba ta łatka tutaj.
Ta łatka tutaj na tyłeczku, która po prostu wygląda troszeczkę jak serduszko. To jest przesłodkie, moim zdaniem. No i cóż, na razie będę się z wami chwilowo żegnać. Co by nie... Aha, skończyli. Co by nie przedłużać, chciałam powiedzieć. No dobra, to poczekamy sobie chwilę. To poczekamy sobie chwilę, się przy okazji napiję. Tak, i bardzo dziękuję sobie, która właśnie wykminiła sobie ten sposób robienia questów, mili Państwo, dlatego że <clears throat> no po prostu nie oszukujmy się, ale no to, że pokonaj to i tamto, te dwie wartości to sobie sama wykminiłam, ale 90 boosterów faktycznie szybko leci, więc bardzo dziękuję. <clears throat> A właśnie, ostatnio wbijam też 7. poziom rancha, albo 8. Nie pamiętam, musielibyśmy zobaczyć tam wcześniej na nagraniu, bo nawet nie spojrzałam. Więc niebawem będziemy to rancho ulepszać. No i co, ciśniemy i to bardzo długą trasę. Myślę, że polecimy sobie tylko tą, ewentualnie jeszcze jakąś jedną. I na tym zakończymy odcinek. Staram się na tym speedzie coś tam ugrać, ale ja tego nie umiem. <clears throat> Ja tego nie umiem po prostu. Staram się coś tam ugrać, ale naprawdę jest... No bywa różnie. Po prostu bywa różnie. Bywa różnie. Był tu taki warkoczyk podobny trochę do tej kiteczki właśnie tutaj, tej kiteczki. I ten warkoczyk, to warkoczyki były, czy to była właśnie też rozpuszczona fryzurka z warkoczykami po bokach. I one są właśnie luźno, luźno ułożone i to jest właśnie super, bo te warkoczyki po prostu są takie, wiecie, a te są tak jakby natapirowane, nie wiem, nalakierowane, wystylizowane, że po prostu, wiecie, no są tak, nie powiedziałabym sztuczne, ale są po prostu tak, to był mój pad i perfect start. Są tak po prostu, wiecie, mocno przytegowane, że szok. Ojojoj, znowu kliknęłam sobie. Dobra, już. Wykminiłam, słuchajcie, bo kilka dni wcześniej mówiłam do Was, że nagrałam Wam, no niestety jesteśmy dlatego ostatni. Nagrałam Wam to, dlaczego mi się tak dzieje, że mi się kamerka obraca. A jak wiecie, mi mam pada podłączonego pod tiry i słuchajcie, on czasem wibruje, więc ja go czasem ruszam. No i lewy przycisk pewien tam z przodu po prostu jest od tego, żeby zmieniać mi kamerę, słuchajcie, na przód. I ja mogę, tak jak tutaj, nie? Tylko na stałe. I nic nie działa, słuchajcie, tylko to wykminiłam po prostu też przez przypadek, że go dotknęłam i akurat... Dobra. I akurat się zmieniła kamera, więc wykminiłam. <clears throat> Dobra, będziemy gonić, byleby te piórka nas uratowały.
Niestety nie było walki o pozycję i tak dalej, bo tak to zawsze jest walka, przepychanka, kto pierwszy, kto drugi i tak dalej. Ale dobra. Mamy piórka? Nie mamy piórka, ale zaraz będziemy mieli piórko! O, nie zdążyłam niestety. Szkoda, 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 szkoda. Przeleciałam. O, jejku. <clears throat> Ktoś tu się mocno obija bardzo. <clears throat> Jedźcie, jedźcie pyszczki, bo nie dojedziecie w końcu. Ja też się obijam bardzo ładnie. Wow, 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 wow. Dobra, także wykminiłam sobie, dlaczego ta kamerka tak się robi, dlaczego i tak dalej, z jakiej to mańki wychodzi. Piórko! Ja chcę piórko! Chociaż bardzo ładnie mi idzie, ładnie gonię. Zresztą to jest finał lap, więc może być ciężko niestety. No i tutaj zawalają, zapieprzają dosyć mocno, więc no tutaj jest z tym problem. Trzeba się naprawdę mocno wyrabiać, żeby i nie uderzać w nic, żeby faktycznie dać radę tym osobom, które tutaj po prostu jeżdżą. A mamy piórka, mamy piórka. Mamy piórka, jest... O matko, zobaczcie, gdzie ja jestem. Ładnie. Nie ma opcji. Nie ma opcji, ale porobimy chociaż booster. Dajcie spokój. Zobaczcie, dojechała tylko dwie osoby. No i to są właśnie Koreańczycy, tak? Więc no cóż. No cóż, myślę, że to tak trochę się mija z celem. Jestem ciekawa, ile osoba wygrana po prostu ma punktów na... Zobaczymy sobie zaraz. Już ludzie opuszczają sobie ten. Ma procent. Proszę bardzo, 669, 60 poziom, wszystko jasne. <clears throat> Ja osobiście uważam, że... Spróbujemy jeszcze raz. Jeżeli nie dojedziemy, to dam sobie spokój. Skoczyła naszemu konikowi pełna koniczynka. Osobiście uważam. Osobiście widziałam ostatnio osobę, która miała tam ponad 1000 faktycznie, tak jak mówiliście. No i to są osoby, które po prostu grają, tak? Ale no te osoby, które tutaj widzimy, to one są specami od Alicji. Mam wrażenie, że grają od samego <laughs> początku, jak tylko Alicja powstała. I nie ta nowa, ta stara Alicja. Więc tutaj, o, to jest ta, nie, to jest kiteczka. Mówiłam jeszcze o warkoczykach. Więc to jest ta różnica. <clears throat> No cóż, mili Państwo, w ogóle ta osoba ma fajny, fajny strój. Ciekawe skąd. Ciekawe skąd. No ja swoje stroje, które miałam jakiś tam czas temu, po prostu zaprzepaściłam niestety, więc szkoda. Refund działał. Czemu oni nie używają Perfect Startu? Już ta jedną chyba użyła. Refund działał, <clears throat> także no, nie wiem po co to w sumie robiłam, no ale robiłam, także dobra. Dobra, mi się pysie, to co? Lecimy dalej. No, zobaczymy, jak się nam uda tym razem dojechać. To będzie dobrze. Ktoś jajeczko złapał.
Jak się nam uda tym razem dojechać, to będzie dobrze. Przez pierwsze okrążenie staram się zużywać te boostery. No, ta już poszła, zbierała 3 boostery, poszła w no. A potem staram się te boostery jednak zachowywać i lecieć tylko na jednym. O, obiła się, tak super. Stara się, żeby nie było za nią piórek. I cały czas sobie daszuję. Ale do daszowania chyba też trzeba mieć konika, który ma dużo zwinności, powiem szczerze, bo jeżeli nie macie zwinności, tak jak teraz w tym koniku ja, to raczej będzie ciężko, wiecie? Tak mi się wydaje. No, od razu traci jakby swoją moc <clears throat> zaraz po daszowaniu. To albo trzeba cały czas daszować, albo nie wiem co po prostu. <clears throat> Ej, uderzyłam się. Nie, dobra, nie uderzyłam się, ale musimy chwilę się skupić sobie, chociaż trochę jakąś tam pozycję mieć. No i chyba się uderzyłam, tak jest. Fajnie jest też te osoby zmuszać do używania boosterów. No słuchajcie, trzecia. W sumie to prawie druga. <laughs> To chyba nie było tak bardzo źle. Chyba nie było tak bardzo źle, słuchajcie. Może nawet było nieźle. No i ze dwoma sześćdziesiątkami myślę, że nie było źle. No dobra. GG napisała, jakby ktoś nie wiedział. GG napisała i to właśnie jest Rosjanka, więc Rosjanka tudzież Rosjanin, nie wiem. 60 poziom, proszę bardzo. Nie, poziom 45, a proszę. Myślałam, że 60. No dobrze, no podobnie ubrana do mnie. <laughs> Właściwie tak samo. Dobrze mi się pysie kolorowe. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Idę robić dalej questy na Alicji. Komentujcie, subskrybujcie, a ja jadę dalej i łapa się w górę. Do zobaczenia na końskim szlaku Alicji. Pa, pa!